Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi to Pasi. Jak widzicie, dzisiaj spotykamy się w kolejnym odcinku piąteczki i będziemy przybijać sobie piąteczkę z prezentami. Dzisiaj zapraszam Was na prezentownik, co kupić na trzecie urodziny dziecka. Jeżeli tylko szykuje Wam się jakaś impreza u trzylatki, trzylatka, bądź też już powoli chcecie się przygotować na ten sezon zimowy, bo zaczęła się jesień, także wiecie, od jesieni do Bożego Narodzenia też to nie jest daleka droga. Także myślę, że ten odcinek będzie dla Was. Zaczynamy.
It's not a game. It's a rage.
I jeżeli chodzi o prezenty, to w miarę losowo będę to robiła, nie wiem czy jakoś cenowo, też nie pamiętam dokładnie cen, także oczywiście wszystkie te prezenty będę Wam podlinkowywać, tak, podlinkuję Wam w opisie pod tym filmem, także tam zawsze zerkajcie, gdyby coś Wam się tylko spodobało. Zacznijmy od pierwszego prezentu i tutaj pokażę Wam oczywiście też to na przebitce, natomiast teraz mam ze sobą ulotkę, prezent, który nasza Zosia dostała akurat od swoich dziadków, jednych z dziadków, od moich rodziców. Jest to taki zestaw warzywek. Uważam, że to jest bardzo fajna zabawa. My akurat, zabawka, my akurat mamy z Gerardo's Food, Gerardo's Food, jakkolwiek to się zwie, od trzy plus. Myślę, że nawet dla dwulatków też byłaby to fajna zabawka, o trochę nam tutaj się światło odbija. Jest to, moi, moi drodzy, jest tutaj kilka setów. Jeden set widzę, że to są dania rybne, jakieś babeczki, chleb. Drugi set, który nasza córeczka dostała, są to owoce. Kolejny, który też dostała, są to warzywa. I widzę, że jeszcze jest jakiś z hamburgerem, hot dogiem i coś tam jeszcze podobnego. Także cztery różne sety do wyboru. Są to takie koszyczki, w których właśnie wypełnione są one warzywami, czy też owocami, czy innymi produktami, oczywiście do gotowania. Macie w zestawie nożyki i to, co mi się bardzo podoba, że te zabawki są na rzepy. Także jeżeli na przykład macie pomidorka, czy truskaweczkę, czy, ba- czy banana, to on jakby każda z tych rzeczy, każde warzywo, każdy owoc podzielony jest, przedzielony jest na pół. I te połówki można ze sobą spiąć rzepem. Czyli dziecko, kiedy bawi się, ma deskę do krojenia tutaj też w tym zestawie. Kiedy się bawi, że niby kroi, to faktycznie może to zrobić, bo po prostu przedziela jedną stronę, jedną połówkę od, od kolejnej, gdzie właśnie jest to łączenie na rzep. Także bardzo fajna sprawa. Ja podchodzę do takiej zabawki z mega sentymentem, ponieważ pamiętam, że miałam takie warzywka, takie produkty właśnie jako dziecko, też bawiłam się, wiecie, w gotowanie, no bo podpatrywałam mamę, to hello, kto się tak nie bawił. Natomiast za moich czasów no nie było czegoś takiego, jakkolwiek to nie zabrzmi, za moich czasów, nie było zabawek na takie rzepy, nie było aż tak to obmyślane, nie było to tak porządnie zrobione, bo tym zabawkom nic się nie dzieje, nawet jak moje młodsze dziecię niespełna roczne dobierze się do nich i wiecie, wszystko oczywiście w buzie, w zęby, to nic się nie zepsuło, także spokojnie, no tylko tych nożyków trzeba pilnować, bo wiecie, mogą być łamliwe, to tylko daj znać, jeżeli ktoś ma dużą siłę, będzie chciał wygiąć, no to złamie. Natomiast sama zabawka jest przegenialna, fajna i widzę, że mojej Zosi Po prostu daje bardzo dużo radości, mega się bawiła, kiedy właśnie na imprezie dostała ten zestaw, no to chyba nim najwięcej się bawiła, tak, tego pierwszego dnia. Także mówię Wam, naprawdę coś wspaniałego, jeżeli tylko macie kuchnię właśnie ikeowską na przykład, albo wiem, że były takie kuchenki z Lidla do kupienia, no to w ogóle tutaj macie fajny zestaw właśnie już asortyment, tak, czy do jakiegoś sklepu, zabawy w sklep, czy asortyment właśnie do zabawy w gotowanie. Także moim zdaniem bardzo fajna sprawa. Ok, i przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o kolejny pomysł na prezent, to znowu będzie zabawka, można powiedzieć, kreatywna, nawet bardziej kreatywna od tej pierwszej. A mianowicie myślę, że tutaj żadnego jakiejś, wiecie, Ameryki nie odkryję, że dzieci lubią zabawę wszystkim, czym można się troszeczkę wybrudzić, co można podotykać, co zmienia konsystencję, jest plastyczne. No i właśnie odnośnie plasty-, plastyczności to kolejny pomysł jest to po prostu Play Doh. Play-Doh wiem, że jest mega znane, my wcześniej mieliśmy, ale jeszcze nie rozpakowaliśmy przed tym, jak dostała ten zestaw. Dostała nasza córeczka takie jakby trzy klubeczki, trzy kubeczki z ciastoliną i one sobie leżały, teraz też właśnie je wyjęliśmy, a dodatkowo właśnie od swojej chrzestnej dostała taki zestaw, już Wam tutaj pokazuję. Ostrzy, nie ostrzy, o. Mamy taki cały zestaw, on się nazywa zestaw ogrodnika i tutaj mamy nożyczki, mamy konewkę, mamy, mamy taką foremkę do robienia kwiatka, także no po prostu dla każdego ogrodnika i nie tylko coś fajnego. Naszej córce mega się to spodobało, bardzo długo się bawiła tą zabawką, dalej się bawi. No może w tym momencie nie, bo muszę Wam powiedzieć, powiedzieć szczerze, że zrobiliśmy jej takiego, można powiedzieć, bana na, na chwilę na tą zabawę, ponieważ no niestety, wiecie, jak to trzylatki czy też dwulatki są te bunty, nie bunty. U nas w domu jest młodsze dziecię, także od razu daję Wam znać, że jeżeli chodzi o zabawki Play Doh, o, znowu nam się światło odbija. One są naprawdę bardzo fajnymi zabawkami, natomiast robią dużo bałaganu. Po prostu. Nimi fajnie się bawi, jeżeli macie balkon, to na balkonie, jeżeli w domu, no to, to, to można, ale przy stoliku moim zdaniem, czy sobie jakąś w ogóle tackę rozłożyć, jeżeli macie taką dużą e, jakąś tacę e, i tu się bawić, ponieważ jak nasza córka się bawi tym przy stoliku, a wiecie, od tego stolika też to jest Messerschmitt, sobie odchodzi w tej i nazad, e, pomimo że jest tam jakoś upominana, e, to to się sypie, to się wszędzie sypie i kończy się na tym, że my mamy to Play-Doh na skarpetkach, tą ciastolinę, że nasz synek, który czworakuje, ma to na rączkach, na nogach, a wiecie, on wszystko pcha do buzi, no bo jest mały, więc no niekoniecznie chciałabym, żeby moje drugie dziecko brzuch bolał. Także myślę, że to jest fajna zabawa dla trzylatków, nawet już dwulatków, tylko dla dwulatków to myślę, że trzeba było wytłumaczyć, wiecie, też zasadę, że nie bierzemy do buzi i takie sprawy, bo znam córeczkę sąsiadów, która tak zrobiła i zaczęła jeść ciastolinę. To niezbyt. Natomiast myślę, że u trzylatków już nie ma takiego problemu, no ale tak jak mówię, trzylatki raczej są ruchliwe, więc no, to jest fajna zabawka, ale myślę też, żeby z kimś się pobawić, przynajmniej na początku, kiedy dziecko już załapie i bardziej w to wsiąknie, albo macie spokojne dziecko, no to jak najbardziej przy tym stoliku posiedzi. Jeżeli macie takie ruchliwe jak my, no to lepiej, żeby z tym dzieckiem jednak przy tym stoliku być i razem z nim się bawić, no bo inaczej to będziecie mieć ciastoliny po całym domu.
Natomiast jeżeli chodzi o samą zabawę, no to mega się spodobała, zajmuje naszą córkę na dłużej, także to nie jest zabawka na pięć minut, tylko gdzieś bym powiedziała, że nawet piętnaście dwadzieścia minut dziecko jest się w stanie pobawić, a to jest dużo, jak na trzylatka. Naprawdę bardzo fajna. Jakbym się miała do czegoś przyczepić, to w tym zestawie tylko nie bardzo rozumiem. A, te takie właśnie, jakby to powiedzieć, do łodyżek, łodyg, nie wiem do czego to jest. No niektóre są takie, takie akurat elementy, z których ciężej ta ciastolina nie do końca chce przejść, bardziej się to brudzi niż coś z tego wychodzi, więc bardziej polecam, żeby wybierać właśnie takie zestawy, gdzie macie takie większe foremki, czyli właśnie takie foremki jak na te kwiatki, czy taką konewkę, z niej bardzo fajnie też te wzory wychodzą. Także wiecie, może coś takiego większego niż takie drobne dziureczki, przez które wychodzi ciastolina, no bo to nie do końca coś z tego da radę zrobić, zwłaszcza kiedy dziecko jest tak małe i jeszcze wiadomo, że nie ma aż takich um, zdolności manualnych. Natomiast sama zabawka w sobie naprawdę fajna, także polecam, jest dużo śmiechu, dużo zabawy i jest to bardzo urocze, tak? Kiedy na przykład córce zrobiłam motylka, ona zobaczyła i tak, o motylek, tak, mama jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Także naprawdę fajnie jest widzieć uśmiech dziecka na buziaku i ta zabawka, mówię Wam, że na pewno uśmiech na buziaku dziecka będzie. Dobrze, przechodzimy do kolejnej zabawki, którą chciałabym Wam tutaj polecić. I jest to zabawka, która myślę, że też może nie będzie aż tak odkrywcza, no bo jest znana od x lat i tak naprawdę jest to zabawka, którą i ja, jak byłam małą dziewczynką, też się bawiłam. I chyba jedna z niewielu, która aż takiej przemiany przez te lata y, może nie przeszła, nie jest taka, wiecie, przerażająca, jak na przykład lalki. Te lalki, którymi ja się bawiłam, Barbie czy nie Barbie, wyglądały trochę inaczej niż dzisiejsze lalki. Dzisiejsze czasami wprawiają mnie trochę w takie zakłopotanie i takie trochę mm, są creepy. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, dajcie znać, czy też tak macie z tymi lalkami, czy są tak mega, mega wymalowane i czasem takie mroczne, aż dziwne te lalki dzisiejsze. Natomiast to, o czym chciałabym powiedzieć, to jest to Lego. Lego Duplo, czyli to Lego, ta odnoga dla najmłodszych. Jest to coś, co też było za moich czasów, starej baby. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście, ale w sensie jak ja byłam mała, może było mniej tych zestawów do wyboru, to na pewno, ale to już istniało i to się aż tak nie zmieniło. Te ludziki są w miarę podobne do tych, którymi jeszcze ja się bawiłam, te zestawy są w miarę podobne do tych, którymi też ja się bawiłam. Także ekstra. Nasza córka dostała dwie rzeczy. Jedno to dostała taki zestaw, nie ma w sumie jakiejś nazwy, tutaj zobaczycie. Są takie klocuszki z jakimiś kwiatuszkami, jest samochodzik niebieski, to w ogóle fajne. Drugi zestaw jeszcze dostała z takim różowym samochodzikiem, także myślę, że dla każdego coś fajnego. Super, że w tym zestawie są ludziki, no bo z nimi zawsze najfajniej się bawi. Powiem Wam, że nawet mi się tym przyjemnie bawi, bo zawsze dla tych ludzików taką mamy tradycję, mamusia wymyśla imiona, także jest śmiesznie. A drugi zestaw, który dostała, no to nie chcę za mocno tutaj, wiecie, za głośno być, bo mój synek śpi w sypialni. Natomiast dostała całą taką skrzynię, także teraz troszeczkę się zasłonię. Mamy całą taką skrzynkę właśnie Lego, w której też był cały zestaw. Tutaj mamy jeszcze więcej ludzików. Może Wam gdzieś wyciągnę Nie wiem, czy jest za głośno. Mamy właśnie ten wspomniany samochodzik niebieski, tak, który fajnie jeździ, także też jest fajny i dla takiego właśnie trzyletniego dziecka, ale jak na przykład ma ono młodsze rodzeństwo, które czworakuje albo chcecie zachęcić do czworakowania, to jak najbardziej też coś takiego się sprawdzi. Także mamy zabawy co niemiara, klocki Lego zawsze są fajne. No wiadomo, że to już jest taki zakup, powiedziałabym, droższy, tak, klocki Lego nie są jakieś tanie, te zestawy nie są najtańsze, ale wydaje mi się, że to jest też taki prezent na lata, także to jest i dla fajne dla dwuletniego dziecka już, i właśnie dla trzylatki, e, i nawet dla cztero, pięcio, sześciolatki, jeżeli tylko lubi się bawić klockami. Także ze swojej strony serdecznie Wam to polecam. A i wydaje mi się jeszcze, że też klocki są fajnym pomysłem, jeżeli na przykład chcecie, e, nie wiem, macie takich partnerów, e, u nas tego problemu nie ma, którzy na przykład nie wiedzą za bardzo, jak się bawić z dziećmi. Czasami tak to jest, że faceci, wiecie, nie mają aż takiej wyobraźni jak my kobiety i ciężko im jest troszkę zejść na ten poziom dziecka, znaczy to może niekoniecznie, to nawet nie jest aż tak ciężko im zejść na ten poziom, bo sami są dziećmi, nigdy nie dojrzewają. E, natomiast nieraz ciężko im się jest wczuć. Samochody, okej, wiadomo, że się pobawią, jakieś kolejki, no to często widzimy, że to faceci mają te pilociki i się bawią tymi kolejkami, czy e, śmigłami, tak, samolotami, helikopterami i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że właśnie klocki Lego to też jest jedna z takich zabawek, którymi też faceci chętnie się pobawią właśnie z dziećmi, e, tak, e, czyli to będzie angażowało e, ojców do zabawy z dzieckiem, bo zawsze można coś zbudować, potem coś dziecko może zniszczyć, bo wiadomo, że dzieci to lubią, e, także myślę, że to jest fajna zabawa właśnie taka rodzinna, ale też zabawka, która zajmie Wasze dziecko na dłużej i dziecko samo będzie się umiało na swój sposób nią pobawić i nie będzie się aż tak przy tym denerwować, że coś mu nie wychodzi, bo tutaj tylko wyobraźnia nas tak naprawdę blokuje. Jeżeli chodzi stricte o zabawki, to już ostatnia, jaką dzisiaj chciałabym Wam pokazać. Wiem, powiedziałam, że będzie pięć rzeczy i będzie pięć, ale piąta to nie do końca jest zabawka. Zaraz wszystko oczywiście Wam wyjaśnię. Przedostatnią rzeczą, a ostatnią zabawką, którą chciałabym polecić, jest zabawka imprezowa, tak bym powiedziała. Jest to zabawka, którą nasza Zosia dostała od naszych znajomych, bardzo, bardzo bliskich i naprawdę bardzo fajna zabawka, którą wszyscy mieliśmy pełno śmiechu, bawiliśmy się właśnie na imprezie, imprezie urodzinowej, a mianowicie, o ile mnie pamięć nie myli z nazwą, jest to wystrzałowy jezo, jeżozwierz. <laughs> Wystrzałowy je, jeżozwierz. Jest to zabawka, moi drodzy, która o tak wygląda, przeuroczo moim zdaniem, idealna, teraz tak się wpisuje w ten taki, powiedziałabym, sezon jesienny kolorystyką. Zabawka, do której dołączona jest jeszcze kostka. I na czym to polega? Mamy jeżozwierza, który tu oczywiście ma te swoje kolce, Po trzy takie pałeczki w różnej kolorystyce. I zabawa polega na tym, że po pierwsze najpierw tego jeża, tutaj nie chcę być za głośno, od tyłu, od tego ogonka naciągamy i później jak mamy kilku graczy, tak naprawdę minimum dwóch musi być, każdy z graczy rzuca kostką. Rzuca pierwsza osoba i na kostce mamy tylko zero, jeden i dwa. I w zależności co wypadnie, to tyle razy musicie tutaj kliknąć z przodu, o, na pyszczek tego jeżo zwierza. Jeżeli macie zero, nie klikacie, kolejna osoba rzuca kostkę. Jeżeli kolejna osoba klik, ten, rzuciła jedynkę, no to raz yy, pyszczek, yy, wiecie, dotyka. Jeżeli zrzuciła dwójkę, no to dwa razy klika i ogółem odpada ten z graczy, u którego wystrzelą te kolce do góry. E, czyli naciągacie tego jeżozwierza i po prostu to się potem jakoś, wiecie, przesuwa, przesuwa, przesuwa w środku, mm, aż któraś osoba, która właśnie, o, kliknie ten pyszczek, to u niej to wszystko wystrzeli i ten gracz odpada. No i pozostali gracze grają dalej, chyba że była dwójka, no to wiadomo, że ta druga osoba wygrywa. Jeżeli było trzech graczy, zostaje dwóch, no i znowu oni rzucają po kolei, w zależności co wypadnie, to albo nic nie klikają, albo jeden, albo dwa razy klikną i znowu ta osoba, której wystrzelą wszystkie te kolce do góry, odpada, a ta, co została ostatnia, jako już jedyna, wygrywa całą zabawę. Także myślę, że nie są to jakieś skomplikowane zasady. Oczywiście no, dla trzylatka też trzeba to jakoś kilka razy wytłumaczyć, żeby trzylatka załapała, bo wiadomo, że dla takich małych dzieci najfajniejsza frajda to jest właśnie wystrzeliwanie tych kolców, ale myślę, że to jest naprawdę fajna zabawa, fajna właśnie jakieś imprezy, jak przyjdą inne dzieci, wiecie, żeby mm, wspólnie jakoś je czymś zainteresować na dłużej, ale nawet na takie jakieś, nie wiem, deszczowe dni, kiedy jesteście z dzieckiem w domu, to właśnie myślę, że będziecie mieć dużo zabawy, zarówno wy rodzice, jak i dziecko. Okej, tak naprawdę przyszła pora na ostatni prezent i tak jak już troszeczkę Wam zdradziłam tajemnicę, ostatni prezent nie jest to zabawka, jest to, też bym nie powiedziała kompletnie, że gadżet, tylko raczej jest to przyrząd codziennego użytku. A mianowicie, żeby już nie przedłużać tego odcinka, to ostatnim pomysłem na prezent jest szczoteczka. Wiem, że są różne szkoły. My akurat z mężem, no powiedzmy, że należymy do tej szkoły i też radziliśmy się naszej dentystki, gdzie szczoteczki elektroniczne są spoko dla dziecka, ale powyżej trzeciego roku życia. No nasza Zosia trzy lata skończyła, właśnie od dziadków teraz taką szczotkę dostała, no i zaczyna swoją przygodę. Wydaje mi się, że to jest to bardzo fajna opcja. Takie szczotki widzę też po sobie, po mężu, że dużo lepiej czyszczą te zęby niż takie szczotki, wiecie, mechaniczne, którymi sami, po prostu ręczne, którymi sami musimy te zęby myć. Tutaj, kiedy mamy ją obrotową, no to troszeczkę lepiej to zanieczyszczenia z tego szkliwa z zębów są usunięte. Oczywiście jest to wolnoobrotowa szczoteczka, także przeznaczona specjalnie dla takich małych dzieci. Nasza szczoteczka akurat jest z Brauna, Oral-B, no i jest z motywem księżniczek, także tutaj akurat nasza córka ma taką niebiesko-różową szczoteczkę i może tutaj zobaczycie, że akurat na boczku, nie wiem, czy to nam wyostrzy, o, jest kopciuszek. Akurat jest kopciuszek. Z tego co kojarzę, to w Oral-B też mają, w Braunie, tak? Też mają szczoteczki z motywem chyba Frozen, bo to jest chyba cały czas tak na czasie u dziewczynek. E, kojarzę, nie wiem, czy był Psi Patrol, bo to by się dla chłopców przydało, ale wiem na pewno, że były Gwiezdne... Sorry. Wiem na pewno, że były Gwiezdne Wojny, także to Wam daję znać. E, więc myślę, że nawet nie jedna mama albo tata by się skusili, którzy lubią Gwiezdne Wojny. No ale pamiętajmy, że to są szczoteczki dla dzieci, także ja od siebie serdecznie polecam. To jest chyba jeden z droższych e, prezentów, które dzisiaj Wam pokazuję. No klocki Lego też do, do tanich nie należą. E, natomiast z tej takiej powiedzmy bliżej stówy prezentów, no bo pozostałe to gdzieś tam poniżej pięćdziesięciu złotych myślę, że kupić możecie, albo około pięćdziesięciu. Natomiast wydaje mi się, że jest to fajna e, opcja. Jedyne co, z tego co kojarzę, nie wiem, czy ta szczoteczka się ładuje. E, przyznam Wam szczerze, że się nie przygotowałam na to. Także myślę, że taka szczoteczka to też jest fajny pomysł i jeszcze mocniej zachęci dziecko do mycia zębów. U nas raczej z tym aż takiego problemu nie było. Mieliśmy chwilowy, że mniej chciała, ale to tam trwało chyba, nie wiem, z miesiąc. Teraz dalej jest wszystko spoko, no i powiem Wam, że z wielką przyjemnością tą szczoteczką i nasza Zosia sobie sama myje zęby i pozwala umyć nam jej ząbki i wydaje mi się, że jeszcze sprawniej to idzie i jeszcze dokładniej jej te zęby myjemy, bo jest po prostu łatwiej. Także dla dzieci powyżej trzech lat serdecznie polecam. Dobrze, kochani, i tak naprawdę to już był cały prezentownik, to było wszystkie jakby top pięć pomysłów na prezent, na trzecie urodziny dziecka. Od razu Wam zaznaczę, że moja córka skończyła z początkiem września trzy lata, a z początkiem listopada synek skończy roczek. Co prawda już takie filmiki na moim kanale się dwa pojawiły, czyli był prezentownik na roczek, był prezentownik na dwa lata. Postaram Wam się podlinkować albo w opisie, albo gdzieś tutaj się te filmy wyświetlą. Natomiast myślę, że może powtórzymy jakieś prezenty, jeżeli coś innego się pojawi na roczek dla dziecka, to wtedy taki filmik jeszcze Wam uzupełnię i nagram ponownie. Natomiast jeżeli szukacie czegoś właśnie dla roczniaka czy dwuletniego dziecka, no to oczywiście takie filmy już śmigają na kanale, także zachęcam. Mam nadzieję, że dzisiejszy też był dla Was pomocny, że jakieś prezenty wpadły w oko i może też coś kupicie z mojego polecenia. Jeżeli tak się stanie, to oczywiście dajcie znać w komentarzu i koniecznie dajcie znać w komentarzu, co Waszym zdaniem jest fajnym prezentem na trzy lata dla dziecka. E, najlepiej, jeżeli to będzie z własnego doświadczenia, że niekoniecznie Wy musicie mieć dzieci, ale nie wiem, daliście komuś na prezent jako chrzestna, chrzestne e, się sprawdziło, albo właśnie Waszym dzieciom, albo dziecko dostało coś od dziadków i widzicie trzylatek, że super się sprawdza. Niech to będzie kopalnia wiedzy. Ja wspomniałam tylko o kilku prezentach, a dzięki temu, że Wy coś od siebie jeszcze dodacie tutaj na tym kanale, no to pozostała część rodziców Ktoś, kto po prostu obejrzy ten filmik, będzie mógł się jeszcze bardziej zainspirować, a o to właśnie tutaj w tym wszystkim chodzi. Ja już nie przedłużam tego odcinka, kciuki do góry, jeżeli tylko Wam się podobało. Zachęcam do obejrzenia moich poprzednich filmów, jeżeli tylko lubicie taką tematykę właśnie macierzyńską, rodzicielską, bądź jeżeli lubicie typowo babską, czyli urodową, modową. I co, widzimy się za kilka dni w następnym odcinku. Buziaczki, pa pa!
It's not a game. It's a rage thing.